Cześć, mam dla Państwa radosną wiadomość. Osiem gwiazdek, czyli jebać PiS, zaczyna się materializować. A to dopiero radosny prolog. Im bardziej będą lądować w koszu przedwyborcze obietnice o tych wszystkich kredytach zero procent, kwotach sześćdziesiąt tysięcy wolnych od podatku, dobrowolnych zusach, haraczach niby zdrowotnych od dochodów firm, aborcjach na życzenie, trzydziestopięciogodzinnym tygodniu pracy i tak dalej, tym bardziej nasilać się będzie polowanie na czarownicę. Im bardziej nowa władza będzie dawała dupy, tym bardziej będzie dawała w dupę PiSowi, bo każda władza musi mieć dyżurnego chłopca do bicia, prawda? Jeszcze totalna opozycja nie zaczęła rządzić, a już jej sto obietnic, które miały być zrealizowane w sto dni, wydają się być ściemą, choć na prima aprilis, czyli pierwszego kwietnia, rząd Tuska powinien dać narodowi na tacy obiecane konfitury. Oczywiście nowa władza nie powie narodowi prima aprilis. Narodzie, na, na żartach się nie znasz. To był żart, czyli lepsza wersja programu Mam Talent. Mamy talent w robieniu was w konia. Nawet jeśli wyborczy żart już był kiedyś powtarzany w towarzystwie, czyli pieniędzy nie ma i nie będzie, to przecież dobry żart wart każdych pieniędzy, prawda? Żadna władza nie powie wyborcom wprost, że to były jaja, dlatego zamiast chleba da ludowi igrzyska. Im mniej chleba, czyli spełnionych obietnic, tym więcej igrzysk. Jak w Cesarstwie Rzymskim trzeba w Koloseum rzucić lwom na pożarcie przeciwników politycznych, niech gawieć nasyci się żądzą zemsty. Z każdym dniem powiększa się lista proskrypcyjna, lista zbrodni rządu PiSu i prezydenta oskarżanych o obalanie demokracji, konstytucji, łamanie wszelkich praw, bezprawie w instytucjach i rozkradanie państwa. PiS, rząd, prezydent działali nielegalnie, bezprawnie, powinni stanąć przed Trybunałem Stanu, a raczej Trybunałem Ludowym, jeśli prawo nie zezwala, by olać Trybunał Konstytucyjny i Trybunał Stanu, żeby ich upiec narożnie. Z każdym dniem, proszę Państwa, wychodzi na jaw prawda oczywista. Przez osiem lat Polską rządziła dyktatura, reżim, a jeśli tak, to PiS powinno się zdelegalizować. Wszak to rak, nowotwór na zdrowym ciele narodu, jak powiedziała pani posłanka Pawliczak. Wniosek wydaje się bardzo prosty. Członków PiSu ścigać i karać bez litości. Sądy ludowe na czele z panią Gasiuk, Pichowicz, Robespierrem w spódnicy powinny wyłapywać szubrawców z PiSu, wypalać im gorącym żelazem osiem gwiazdek na czoło A tych, którzy pełnili zbrodnicze funkcje w strukturach reżimu dla uciechy i satysfakcji ludu, czyli dla sprawiedliwości społecznej, łamać kołem, rozrywać końmi, palić na stosie, topić w przerębli i zawsze na oczach ludożerki, niczym w średniowieczu na rynku, żeby widowisko było przednie, a w odróżnieniu od średniowiecznych realiów egzekucje na żywo transmitować przez stacje telewizyjne. Nie będzie chleba, czyli sto obietnic w sto dni, będzie sto egzekucji w sto dni. Czeka nas farsa, groteska i Orwell do kwadratu w naszym cyrku, w którym póki co Sejm w demokratyczny sposób zamienia się w kabaret, w którym wygląda na to wszyscy chcą pokazać, że każdy ma talent do ośmieszania się. Na przykład pani posłanka Gajewska przychodzi do Sejmu ze swoim czteroletnim dzieckiem. Pani Gajewska, jak wszyscy posłowie, haruje w Sejmie dwadzieścia cztery godziny na dobę, do tego za darmo. Jest biedna jak mysz kościelna, nie stać jej na przedszkole, cierpi dla narodu kosztem swojej rodziny. Posłanka Gajewska robi z siebie i swojego dziecka widowisko. Nie wątpię, że pani Gajewska dała Polakom sygnał, żeby wszyscy zabierali swoje dzieci do pracy. Policjantki i policjanci będą zabierali dzieci do radiowozu, górnicy do kopalni siedemset metrów pod ziemię, kierowcy autobusów za kółko, a maszyniści do parowozów. Dziecko posłanki Gajewskiej będzie bawiło się przyciskając guziki do głosowania, a dziecko w radiowozie będzie włączało syreny, żeby szybciej jechać. Są już na świecie i w Polsce propozycje, by pracownicy przychodzili do pracy także ze swoimi zwierzętami. No brawo! Bezduszny dotąd Sejm czy urząd będzie wyglądał niczym zoo. Merdanie ogonami psów, kotów, radosny szczekot, miauczenie, przymilanie się do narodu, świergot ptaków, posłanek papużek z sejmowej trybuny, Gasiuk Pichowicz z papugą Arą na ramieniu i Dobermanem przy nodze na sejmowej trybunie. Cóż za piękny widok! Marszałek Hołownia będzie miał przed sobą akwarium z rybkami, które głosu nie mają, więc nie przekroczą limitu czasu na darcie ryja w słusznej sprawie, by wybatorzyć wreszcie Ziobrę, a potem powiesić go za Ziobro jak Janosika. Sejm zamieni się w terrarium pełne ukochanych przez posłów i posłanki, syczących przyjaźnie żmij, oswojonych skorpionów, kłapiących paszczami aligatorów, miłych świń szukających trufli między ławkami poselskimi, kretów ryjących pod stołkami. Folwark zwierzęcy w Sejmie. Cóż za piękna perspektywa. A jako dodatkowy bonus wieszanie za jaje, jaja kaczora i obcinanie po plasterku nosa Pinokia. Choć Pinokio ma konkurencję, bo tu kolejka powiększa się o tych, którzy obiecali sto postulatów w sto dni. Nie wątpię bowiem, że Gdy już nowy Trybunał Ludowy ukarze wszystkich z ekipy reżimowej, rewolucja zacznie pożerać własne dzieci i zrzucać z sań swoich na pożarcie pędzącym za saniami wilkom, głodnym krwi. Znów ku uciesze gawiedzi. Nie ma chleba, będą igrzyska. Show must go on. Może nawet ekipa, ta nowa ekipa, nie zbawi narodu, ale przynajmniej go zabawi. I w tym dorówna PiSowi, a nawet go prześcignie. W końcu musi być jakiś postęp w showbiznesie, tak czy nie?